Na czym polega oddychanie metodą Wima Hofa? Wima Hofa, czyli człowieka lodu. Składa się ono z kilku etapów. Etap pierwszy. Bierzemy około 30 do 40 głębokich wdechów, no, swobodnie wypuszczając powietrze. Ma to na celu nasycenie tlenem krwi i wszystkich tkanek w organizmie i zmienia jednocześnie odczyn pH we krwi od neutralnego, czyli około 7,2, może wzrosnąć do 8. Tworzy się wówczas odczyn zasadowy we krwi, który powoduje, że wszelkie bakterie i wirusy zaczynają ginąć i zaczynają się procesy naprawcze i regeneracyjne w organizmie, jak twierdzi Wim Hof. Etap kolejny. Biorąc ostatni wdech, zatrzymujemy powietrze na tak długi okres, jak to jest możliwe. Ile wytrzymamy, tak? Na początku możemy wytrzymać minutę, potem stopniowo możemy wydłużyć. Wówczas organizm nasycony tlenem zaczyna wykorzystywać ten tlen przez wszystkie komórki ciała, jednak po pewnym czasie zapasy tlenu się kończą i organizm zaczyna wszczynać alarm. Nie ma oczywiście jeszcze zagrożenia, ale zaczyna być produkowana adrenalina. I dzięki temu organizm jest zmobilizowany do działania, stymuluje w ten sposób układ odpornościowy organizmu. No i jednocześnie ta adrenalina też przyspiesza produkcję ciepła. No następnie, kiedy już nie jesteśmy w stanie dłużej trzymać tego oddechu, robimy wydech i kolejny wdech i przytrzymujemy wtedy na około 15 sekund powietrze, a następnie cały cykl powtarzamy ze 2 lub 3 razy. No ja teraz to zrobię. Etap pierwszy około 30 do 40 głębokich wdechów.
I ostatni wdech i wstrzymuję powietrze na tak długo, jak jestem w stanie wytrzymać. Kończą mi się zapasy tlenu, więc biorę jeden głęboki wdech i trzymam przez około 15 sekund. I to jest jeden pełny etap z oddychania Wima Hofa. No i takich etapów robimy około 2-3, czyli podsumowując, najpierw około 30-40 głębokich wdechów. Przy ostatnim wdechu wstrzymujemy powietrze przez maksymalną ilość czasu. Potem, kiedy nie jesteśmy już w stanie wytrzymać, wypuszczamy powietrze, bierzemy jeden głęboki wdech na około 15 sekund, następnie go wypuszczamy, po czym cały cykl powtarzamy około 2-3 razy. To ma wpływ na nasz organizm taki, że czujemy przypływ ciepła. Czujemy przypływ ciepła. Metody te są szczególnie polecane morsom.
Ale według Wima Hofa również rozpoczynają się wtedy procesy naprawcze i regeneracyjne organizmu, gdyż zmienia się odczyn pH w organizmie. Tworzy się odczyn zasadowy, który powoduje, że bakterie i wirusy zaczynają ginąć.